W związku ze zbliżającym się Dniem Wszystkich Świętych mieszkańcy Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii muszą spodziewać się zmian w przemieszczaniu pomiędzy miastami. Policja apeluje o zachowanie w tym dniu szczególnej ostrożności i informuje o planowanej akcji Znicz. Wzorem lat ubiegłych w rejonach cmentarzy kierowcy mogą spodziewać się tymczasowej organizacji ruchu, a wszystko po to, by usprawnić poruszanie się na drogach i zapobiec niebezpiecznym sytuacjom, do których pierwszego listopada niestety dochodzi często.
Policjanci przede wszystkim będą dbać o bezpieczeństwo podróżujących na groby bliskich, będą oczywiście sprawdzać, czy kierowcy poruszają się z dozwoloną prędkością, czy podróżują w sposób zgodny z przepisami, czyli czy mają pozapinane pasy, czy dzieci są przewożone w odpowiednich fotelikach. No i standardowo też będzie sprawdzana trzeźwość tych kierujących.
W okresie Wszystkich Świętych zmiany czekają również pasażerów komunikacji miejskiej. Zarząd Transportu Metropolitalnego uruchamia piętnaście linii specjalnych, które będą kursowały w jedenastu miastach metropolii.
Co ważne, z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada y, będą kursowały weekendowe linie nocne jeden N, sześćset dziewięćdziesiąt dwa N między innymi. Y, to pozwoli pasażerom nawet w takich późniejszych porach y, dotrzeć tam, jaki jest cel ich podróży. Mm, pierwszego listopada oczywiście linie specjalne będą funkcjonowały w tych jedenastu miastach. Zwiększamy tabory, zwiększamy częstotliwość oraz, co ważne, pasażerowie będą mogli bezpłatnie korzystać z komunikacji miejskiej, czyli pierwszego listopada nie płacimy za przejazdy liniami autobusowymi, tramwajowymi i trolejbusowymi.
Ze szczegółowymi rozkładami świątecznej jazdy warto zapoznać się na stronie internetowej Zarządu Transportu Metropolitalnego. Będą dostępne też na przystankach. Przygotowano również specjalne schematy graficzne, które ułatwią podróżowanie pomiędzy cmentarzami. Zmiany w komunikacji miejskiej będą obowiązywać od soboty trzydziestego października do pierwszego listopada włącznie. Wyjątkiem są Tychy, gdzie zmieniona organizacja ruchu potrwa do wtorku drugiego listopada. Fatima Orlińska, Silesia Flesz.
Prokuratura i Inspekcja Pracy zajmują się wczorajszym wypadkiem przy ulicy Barwinka w Gliwicach. Podczas prac na budowie kanalizacji do wykopu wpadł pracujący tam mężczyzna. Zginął przysypany ziemią. Akcja rozpoczęła się od ręcznego rozkopywania bardzo rozległego wykopu, w którym osunęła się gleba. W poszukiwaniach łącznie brało udział piętnaście zastępów straży pożarnej. Po godzinie siedemnastej udało się dotrzeć do poszkodowanego, a samo wyciągnięcie ciała z wykopu trwało ponad dwie godziny.
Przystąpiono do wydobywania tej osoby przy pomocy podręcznego sprzętu, ponieważ ciężkim sprzętem nie mogliśmy na miejscu pracować. Na miejsce zdarzenia została zadysponowana specjalistyczna grupa poszukiwawczo-ratownicza z Jastrzębia-Zdroju, która dodatkowo zabezpieczyła wykop i przystąpiła do swoich czynności.
E, Osoba poszkodowana została wydobyta z wykopu po godzinie dziewiętnastej. Po ocenie funkcji życiowych lekarz stwierdził zgon tej osoby.
Zasypany mężczyzna to trzydziestotrzyletni obywatel Ukrainy, który mieszkał w Zabrzu. Na miejscu pracowała ekipa dochodzeniowo-śledcza policji, prokurator oraz Państwowa Inspekcja Pracy.
I te organy będą mieć na zadaniu, na zadanie wyjaśnienie, czy tutaj przestrzegano sztuki budowlanej, czy pracownik był odpowiednio przeszkolony stanowiskowo i w obrębie przepisów B H P, czy po prostu, czy po prostu ktoś nie zawinił. Śledztwo prowadzi oczywiście prokuratura.
Policjanci przypominają, że prace w głębokich wykopach należą do najbardziej niebezpiecznych. Apelują też o przestrzeganie przepisów B H P na budowach i o poprawne zabezpieczenie miejsc, w których trwają prace.
Coraz więcej mieszkańców Katowic chce wprowadzenia nocnego zakazu sprzedaży alkoholu w ich dzielnicach. Chodzi między innymi o Bogucice, Giszowiec czy Dąbrówkę Małą.
Z Bogucic takie sygnały już w dwa tysiące dwudziestym roku do nas płynęły, natomiast w związku z pandemią ten cały proces konsultacyjny musiał być odłożony w czasie.
Jednak pandemia jest pod względną kontrolą, a prezydent Katowic Marcin Krupa podjął decyzję o przeprowadzeniu konsultacji, które rozpoczną się w połowie listopada. W Śródmieściu, gdzie prohibicja działa już od dwa tysiące osiemnastego roku, znacząco polepszyły się policyjne statystyki.
Policja zaobserwowała bardzo duży spadek liczby interwencji związanych z osobami będącymi pod wpływem alkoholu.
Dotyczy to nie tylko tych, którzy po alkoholu wszczynali awantury, ale również tych, którzy w stanie upojenia alkoholowego byli bezbronni i na przykład okradani. Mieszkańcy Szopienic, gdzie prohibicja została wdrożona w dwa tysiące dwudziestym roku, również uważają, że to był dobry krok w kierunku zwiększenia bezpieczeństwa w dzielnicy.
Dobry, nie będzie tylu pijaków chodzić, bo po nocach słychać hałasy, także wie pan, jak to jest.
Człowiek się boi wychodzić na ulicę. Jak takiego pija, jeden, drugi się popy-, popychają, nie?
Wiadomo, kto wtedy podchodzi. Z reguły ci, co jeszcze potrzebują. Nie? Już coś ich mają, a jeszcze brakuje. No i zwykle po co awantury mają być w nocy?
Konsultacje z mieszkańcami w sprawie wprowadzenia nocnego zakazu sprzedaży alkoholu w dzielnicach Bogucice, Giszowiec i Dąbrówka Mała odbędą się w listopadzie.
W Szpitalu Specjalistycznym numer dwa w Bytomiu otwarto Śląskie Centrum Medycyny Fizykalnej i Wczesnej Diagnostyki Nowotworów. To miejsce na miarę dwudziestego pierwszego wieku, gdzie leczeni pacjenci będą mieli zapewnioną holistyczną opiekę na światowym poziomie.
Mamy szeroki zakres działania, ponieważ jest to klinika chorób wewnętrznych, medycyny fizykalnej i angiologii. Zatem tutaj pacjenci będą leczeni tacy, którzy są chorzy na wszelkiego rodzaju schorzenia cywilizacyjne, począwszy od nowotworów przełyku, jamy ustnej, układu oddechowego, jelita, żołądka, po choroby układu krążenia, choroby diabetologiczne. Także mamy szerokie spektrum działania.
A utworzenie miejsca, które pozwoli na tak dokładną diagnostykę, leczenie oraz terapię pacjentów, zainicjował profesor Aleksander Sieroń. To jeden z najwybitniejszych specjalistów angiologii, który przez wiele lat kierował oddziałem klinicznym chorób wewnętrznych, angiologii i medycyny fizykalnej.
Moim celem było wprowadzenie do Polski czegoś, co jest nowoczesne. To raz. Dwa. Druga nowoczesność to jest medycyna fizykalna. Sam, ponieważ byłem bardzo mało zdolny, musiałem kończyć więcej fakultetów niż jeden, więc skończyłem jedne studia, drugie, trzecie. I dzięki temu zrozumiałem, że medycyna fizykalna oparta o rzetelną wiedzę fizyki fizyczną daje ogromną szansę pacjentom, którzy mogą bez ubocznych skutków się leczyć. Widzę sytuacja terapii przeciwbólowej, gdzie pacjenci, którzy biorą bardzo dużo leków przeciwbólowych, czasem nawet narkotycznych, mogą być leczeni bardzo prosto przy pomocy zmiennych pól magnetycznych.
Placówka wyposażona została w najnowocześniejszy sprzęt oparty na nowych technologiach, wart blisko jedenastu milionów złotych. To między innymi tomograf, który umożliwia rekonstrukcję przełyku, są też specjalistyczne lasery czy zaprezentowany podczas dzisiejszego otwarcia angiograf.
Jeden z najnowocześniejszych w naszym województwie i w Polsce. Musimy w tym miejscu powiedzieć, że w Polsce mamy jedną z największych liczby amputacji kończyn dolnych i pacjenci to są sprawy naczyniowe, a więc niedrożność tętnic. I właśnie ten sprzęt umożliwi ratowanie kończyn dolnych, a więc lepsze leczenie, a więc unikanie kalectwa kończyn dolnych. To jest szalenie ważne, bo proszę sobie wyobrazić, że w Polsce rocznie amputowanych jest około dziewięciu tysięcy kończyn dolnych.
Tak nowoczesne miejsce na medycznej mapie Śląska mogło powstać dzięki dużemu dofinansowaniu. Całkowity koszt inwestycji to kwota bliska trzydziestu trzech milionom złotych, z czego ponad dwadzieścia siedem milionów pochodzi ze środków Unii Europejskiej, a ponad cztery miliony z budżetu województwa śląskiego.
Myślę, że to akurat dobry dzień dla Śląska, dobry dzień dla Bytomia, że takie miejsce za tak gigantyczne środki powstaje. E, oczywiście zawsze w służbie zdrowia jest mnóstwo problemów do rozwiązania, ale mnie to osobiście zawsze bardzo cieszy, kiedy spotykamy się e, i otwieramy ważne miejsca, że ten sprzęt to naprawdę jest elita światowa. Nam niczego nie brakuje, mamy świetnych profesorów, mamy świetne kadry, mamy świetny sprzęt. E, ale z drugiej strony oczywiście nikt nie chce chodzić do lekarza, nikt tego nie lubi, ale jak już trafiamy, to jestem przekonany, że jak trafimy tutaj do Bytomia, to będziemy leczeni w najlepszych warunkach.
Poza diagnostyką i leczeniem fizykalnym placówka będzie kształciła lekarzy, a także prowadziła działalność naukowo-badawczą. W Śląskim Centrum Medycyny Fizykalnej trwają ostatnie prace z doposażaniem sal i wkrótce trafią tam pierwsi pacjenci.
W sieci śląskich piekarni możemy kupić ciastka, które wyglądają jak kobiece piersi. Pomysł ma szczytny cel, bo część dochodu ze sprzedaży wpływa na konto fundacji zajmującej się profilaktyką walki z rakiem piersi.
Wprowadziliśmy to po raz pierwszy. Sprzedajemy tego naprawdę duże ilości. Wczesnym rankiem już tak naprawdę brakuje nam tego asortymentu.
Ciastka w kształcie kobiecych piersi cieszą się zainteresowaniem nie tylko wśród kobiet, które dobrze wiedzą, że takie akcje należy wspierać, ale również wśród mężczyzn, którzy z chęcią kupują je swoim partnerkom.
Ludzie bardzo widzą to pozytywnie. Proponujemy takie ciasteczka każdemu klientowi. Każdy zadowolony z uśmiechem kupuje do pracy, do domu.
Jedno ciastko kosztuje kilka złotych. Połowa tej kwoty zasila konto Fundacji Kochasz Dopilnuj, zajmującej się profilaktyką walki z rakiem piersi.